Cześć rozszerzenie. Przeanalizowałam raport C K E na temat najczęstszych błędów w rozprawkach na rozszerzeniu oraz przeanalizowałam wzorcowe rozprawki dla rozszerzenia publikowane przez C K E i teraz pokażę Wam, jakie mądrości z tego płyną. Ja nazywam się Paulina Urbańczyk, jestem polonistką Pogotowia Maturzysty i wykładam na maratonach maturalnych, gdzie w dwa dni powtarzamy wszystkie istotne treści do matury z egzaminatorami. Pierwszy problem w rozprawkach to brak określenia głównego problemu autora albo niekompletne określenie tego problemu. No bo pierwszym zadaniem maturzysty jest określenie głównego problemu w tekście krytycznym czy teoretyczno-literackim, z którym przyjdzie Wam na maturze obcować. No i teraz często maturzyści szukają takiego jednego zdania, który będzie w, które będzie w sposób jasny, klarowny, dookreślało ten główny problem, który porusza autor w swoim tekście. No i jest to na pewno jakiś sposób, bo często takie zdanie o charakterze tezy jest w pierwszym, drugim czy w ostatnim akapicie tekstu. Jednak pragnę Wam zwrócić uwagę na rzecz jedną. Słuchajcie, ten problem w arkuszu z rozszerzenia jest często wielopłaszczyznowy. On jest szeroki, on jest rozważany właśnie na różnych płaszczyznach, pod różnymi kątami i to tworzy taką analizę wielowymiarową. Dlatego kiedy rozpoznajecie problem, warto jest zwrócić uwagę na to, pod jakimi kątami on jest rozważany, w jakim ujęciu on jest zaprezentowany. Ponieważ jeżeli napiszecie na przykład tezę taką prostą, ubogą, że tak powiem, na przykład Gombrowicz w swoim tekście um, analizuje dramaty, to to będzie uznane, oczywiście zdiagnozowaliście ten problem, ale częściowo. To jest rozszerzenie. Tutaj problem jest skomplikowany, złożony i chodzi o to komisji i egzaminatorom, abyście w tym określeniu problemu w sposób syntetyczny, zwarty, dookreślili skomplikowanie też tego problemu, tak żeby dostać maksa w tej kategorii. Dlatego to rozpoznanie problemu powinno zawierać się nawet w dwóch lub trzech zdaniach, żeby być kompletne. Często, tak? Nie zawsze. Czasami można tę wieloaspektowość ująć w jednym zdaniu, ale zazwyczaj potrzebne są dwa. Jak egzaminator, jeszcze raz przypomnę, określa to, czy to rozpoznanie jest pełne, czy tylko cząstkowe. No i teraz jak to dobrze zrobić? Jak dobrze określić problem? Po pierwsze, konieczne jest przeczytanie dwu-, trzykrotne tekstu. Czytanie powolne, czytanie uważne, czytanie zaangażowane. Tak, to jest matura i to jest bardzo ważny dla Was tekst, który teraz analizujecie dla wyniku. To jasne.
Po zapoznaniu się z tym tekstem ja polecam, aby przejść do brudnopisu i wykonać sobie streszczenie każdego z akapitów. Tak, w kontakcie oczywiście cały czas z tym tekstem. Czytam jeszcze raz jeden akapit, piszę sobie jego drobne streszczenie. To oczywiście przyda nam się za chwilę bardzo, ale też będzie taką drogą, która może doprowadzić Was do um, maksymalizacji, maksymalizacji tej możliwości trafnego dookreślenia problemu. Kolejny błąd na rozszerzeniu to jest brak prezentacji toku rozmowa- rozumowania i argumentowania autora tekstu. A pierwszy punkt to jest rozpoznanie problemu i jego możliwie wieloaspektowa prezentacja zwarta, taka syntetyczna w dwóch zdaniach. A druga sprawa to musicie zaprezentować cały tok rozumowania autora, czyli jego też tok argumentacji. Co to oznacza? No oznacza to de facto, że jesteście tutaj zobligowani do tego, żeby dokonać dobrego, rzetelnego streszczenia tego tekstu, tak? Które będzie pokazywało na pierwszym planie, wytłuszczało w swojej narracji aspekty te najważniejsze dla tego tekstu. Tak? Czyli dobre streszczenie. Tak, możecie zapytać samego siebie, samą siebie przede wszystkim, o czym jest ten tekst, jak on jest zrobiony, jakie tu pojawiają się odwołania i po co. Być może autor z czymś dyskutuje, być może coś komentuje, być może podaje superlatywy jakiegoś zjawiska i je docenia, być może krytykuje, być może ocenia pejoratywnie, czyli negatywnie jakieś zjawiska w literaturze, uważając je za zaśmiecające literaturę. No co on tutaj robi i jak? Możecie też zauważyć, jakiego języka używa, jeżeli to jest język specyficzny, oraz czy um, jest to tekst krytyczno-literacki, teoretyczno-literacki, a może historyczno-literacki. Być może też autor wyraża jakieś opinie, więc używa tego słownictwa wartościującego i to też możecie w tym streszczeniu waszym, a potem też dalszym, w dalszej części rozprawki zauważać. Egzamin rozszerzony wymaga od Was tego, abyście potrafili zorientować się w takim retorycznym uporządkowaniu tekstu, czyli w tym, jak autor ułożył swój tekst, swoje akapity i argumenty i jak, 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 jaka jest tego funkcjonalność, po co on tak zrobił. No i oprócz tego, że macie to rozpoznać, to jeszcze tak funkcjonalnie, sensownie macie ułożyć własną argumentację. Tak, czyli przede wszystkim rozprawka musi być przemyślana. Najpierw dokładnie przemyśl to, co chcesz napisać. Ułóż sobie dobry plan tej wypowiedzi, pokombinuj, pomyśl, porozważaj nad tym planem, a potem dopiero pisz. No bo kolejny zarzut wobec rozprawek rozszerzonych to właśnie brak przemyślanej kompozycji. Kompozycja też jest oceniana, dlatego bardzo istotną częścią pisania, jeszcze raz to powiem, jest uprzednie, dokładne zaplanowanie rozprawki.
To zarówno na maturze podstawowej, jak i rozszerzonej. Musi być dobry plan, a potem dopiero jego realizacja w nurcie pisania. Analiza tekstu podanego, wybór własnej argumentacji, ułożenie argumentów w logicznej kolejności. No i pamiętajcie, że po rozpoznaniu problemu i streszczeniu argumentacji toku rozumowania autora musicie wyrazić swoje stanowisko. Najlepiej zrobić to jasno i wprost, żeby czuć spokój, że w tym elemencie punktacji nie będziecie mieli zero, zera, ponieważ najprościej jest napisać zgadzam się ze stanowiskiem przyjętym przez autora, albo nie zgadzam się ze stanowiskiem, ponieważ. Możecie też częściowo się zgodzić, tak? To jest trzecia opcja. Zgadzam się w tym i w tym aspekcie, nie zgadzam się w tym i w tym aspekcie. I to jest wasza teza, która jest oczywiście odpowiedzią na tezę autora i przyjęcie przez niego rozwiązania. No i argumentujecie to swoje stanowisko w waszej argumentacji. Kolejny zarzut C K E to odwoływanie się przez maturzystów do tekstów kultury o małej wartości. No bo jeżeli rozważacie na przykład skomplikowany filozoficznie tekst o, o tym, co to jest dobro i zło, jak ono funkcjonuje na głębinach człowieczeństwa w tekście Tischnera, no i nagle przejdziecie do własnej argumentacji, a tam pojawi się dobro i zło ujęte jakoś płasko, jednowymiarowo, nie wiem, podacie przykład superbohatera i streścicie jego przygody, no to będzie duży dysonans pomiędzy jakością tych argumentów i tych rozważań. No i wtedy jest ten zarzut trywializacji, tak, tego, że, że ta, roz, ta rozprawka staje się taka banalna, przez to jest mniej dużo punktów za argumentację. Dlatego polecam klasykę, dzieła wysokiej literatury, a jeżeli chodzi o teksty krytyczne, no to najlepiej zapoznać się, macie dziesięć dobrych tekstów w arkuszach maturalnych z poprzednich lat. Warto się z nimi zapoznać, zrobić sobie z nich notatki i też możecie ich używać, komentując tekst autora na rozszerzenie. No i ostatni chyba błąd, złe wprowadzanie kontekstów. No to teraz chciałabym, żebyśmy przejrzeli sobie um, wzorcową rozprawkę podawaną przez Centralną Komisję Egzaminacyjną i zobaczyli, jak ten wzór jest zbudowany. Oczywiście to nie jest jedyny dobry wzór, którego możecie użyć. To jest jeden ze wzorów, jeden z konceptów na rozprawkę. No i zobaczcie, tutaj mamy wstęp. Słowo plagiat pochodzi od łacińskiego słowa plagium, oznaczającego kradzież i dziś oznacza skopiowanie cudzej pracy, la, la, la. Czyli widzimy, że na początku mamy typowo wyjaśnienie słownikowe. Wy też na sali macie słownik, więc może moglibyście z, takiego, z takiej struktury skorzystać, jeżeli temat by do tego skłaniał. Tak? Czyli najpierw wyjaśnienie tego słowa kluczowego, no i później przejście do, do określenia głównego problemu autora i tu mamy.
Jednak według Jerzego Stępowskiego, znanego polskiego krytyka literackiego dwudziestolecia międzywojennego, tu już jest kontekst, tak? Autor tego tekstu wie, że Stępowski jest znanym polskim krytykiem. Słowo plagiat można traktować różnie, a wszystko zależy od kontekstu i okoliczności, w których zwykło się tego pojęcia używać. Okazja, by zająć stanowisko wobec tego kontrowersyjnego pojęcia, pojawiła się, gdy, jak pisze autor, zaatakowano w prasie jednego z członków, zarzucając mu ból. Czyli tu widzicie, mamy ujęty w zasadzie ten problem w jednym zdaniu. Um, akurat tak się dało. Zobaczmy sobie jeszcze inny wstęp. Tutaj od razu autor przechodzi do rzeczy, pokazuje, jaki jest problem Witolda Gombrowicza, chociaż tu jest pewna sprzeczność, ponieważ w takich wytycznych i raportach C K E jest napisane, żeby maturzyści od razu nie przechodzili do tezy, tylko żeby zrobili takie wprowadzenie do tematu, czyli jak przed chwilą na, na przykład wyjaśnienie słowa kluczowego plagiat. Natomiast tutaj zobaczcie od razu pół teza, znaczy teza, rozpoznanie problemu. Witold Gombrowicz we fragmencie dziennika porusza problematykę fenomenu pisarskiego i niezwykłej popularności czytelniczej Sienkiewicza. Sugeruje, że zamiłowanie do twórczości przyczyniło się do znacznego uproszczenia koncepcji zarówno polskiego narodu, jak i Polaka. A było ono na tyle silne, że Polakowi czytającemu no, utwory nobliste już nic innego naprawdę nie mogło się podobać, nic antysienkiewiczowskiego, nic asienkiewiczowskiego. Czyli widzicie, to jest szersze dookreślenie problemu, nawet poparte cytatem już z tekstu. Oczywiście jeżeli chodzi o cytowanie, to jak najbardziej je popieram. I tu, tak jak to widzicie, wklejone cytaty w tekst, które potwierdzają to, że wasz tok rozumowania jest jak najbardziej poprawny. I teraz zobaczmy, jak wprowadzane są w tych rozprawkach konteksty, jak nawiązuje się do tekstów literackich, bo nigdy, nigdy, nigdy nie możecie pisać tak. Drugim przykładem na potwierdzenie mojej tezy będzie coś tam. Czy jako drugi chcę zaprezentować? Nie, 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 żadne wyliczenia, tak? To musi być płynna narracja, przechodzenie z akapitu do akapitu, argumentu do argumentu. Zobaczmy tutaj. Jak starzec z romantyczności spogląda na świat przez pryzmat szkiełka i oka, widzi prawidłowości nim rządzące, ale sfera metafizyczna jest dla niego niedostępna. Hmm? Czyli tutaj jest streszczenie było z tego, co napisał autor. I autor rozprawki pisze tak. Podobne podejście do rzeczywistości można odnaleźć w satyrach. Utwory te, podobnie jak bajki, koncentrują się na eksponowaniu ludzkich wad, choć tym razem Krasicki z uwagą przypatruje się temu i śmemu. No czyli widzicie, to wtrącenie jest takie płynne. Podobne podejście do rzeczywistości można odnaleźć, tak? Czyli tutaj taka formułka. Dalej.
Hmm, zobaczcie, tutaj inny tekst. Sztywne ramy i wyższość zdrowego rozsądku nad emocjami uniemożliwiały osiągnięcie takiego efektu. To akurat było porównanie oświecenia i romantyzmu. I teraz pisze autor. Romantycy, autor rozprawki. Romantycy zaś odkryli niezwykłe piękno w naturze. Przykładem może być bohater powieści epistolarnej Goethego Werter. Czyli po prostu to słówko przykładem może być, ten zwrot znowu pasuje, znowu można go sobie zapamiętać. Hmm? Czyli tu mieliście dwa przykłady na wprowadzanie kontekstów, które były płynnie zaaplikowane do wywodu rozprawkowego. Ok, to tyle by wynikało z raportu. Teraz jeszcze częste pytanie jest, co przede wszystkim powtarzać, czy co dodatkowo powtarzać oprócz lektur, dzieł z literatury wysokiej zaproponowanej Wam w czasie licealnym i w podstawie programowej. No to oprócz treningu analizy tekstów, rozwiązywania arkuszy i zadań dla rozszerzenia oraz trenowania oczywiście pisania rozprawek na poziomie rozszerzonym, które są kluczowe, no to yy, i czytania tych lektur sugerowanych dla rozszerzenia, no to polecam sobie przypomnieć kategorie estetyczne. Yy, artykuły możecie na przykład poczytać o ironii, grotesce, komizmie, tragizmie, patosie czy pięknie. Ważne są też gatunki i rodzaje literackie, a także ich rozwój, przenikanie się, czyli synkretyzm gatunkowy, no i zmiany w obrębach tych gatunków, tak? Możecie powtórzyć też konwencje literackie. Dziękuję Wam za dzisiaj, mam nadzieję, że te refleksje się przydały. Dawajcie znać jeszcze może o jakich lekturach czy aspektach pisania na rozszerzeniu chcielibyście zobaczyć film. Pamiętajcie, planujcie dobrze swoją rozprawkę, podajcie problem możliwie szeroko, w dwóch zdaniach rozwinijcie, żeby to był pełny problem, przedstawcie dobre streszczenie rzetelne tej, tego artykułu oraz zaproponujcie własną argumentację, która będzie poparciem tego stanowiska, które wyrazicie dokładnie zaraz po zaprezentowaniu toku rozumowania autora. To znaczy, czy się z nim zgadzacie, czy też nie. Pamiętajcie o wszystkich aspektach rozprawki. Niech Wasza wypowiedź będzie możliwie spójna, elokwentna i przemyślana. Trzymajcie się.